Żołnierze rywalizację traktują bardzo poważnie. Poszczególne drużyny złożone są z najlepszych siatkarzy wojskowych. Przyjechało piętnaście zespołów, które podzielono na cztery grupy eliminacyjne. Po dwa najlepsze awansują do rywalizacji o medale. Od wygranej i porażki zmagania rozpoczęli gospodarze z Wyższej Szkoły Oficerskiej Wojsk Lądowych we Wrocławiu. Dolnoślązacy przegrali z Inspektoratem Wsparcia Sił Zbrojnych z Bydgoszczy jeden do dwóch i wygrali z Akademią Obrony Narodowej z Warszawy dwa do zera. Wrocławianie nie należą do faworytów całej imprezy, ale być może własne ściany będą ich wspierać i postarają się o niespodziankę. W gronie faworytów znajdują się na pewno siatkarze jedenastej Dywizji Kawalerii Pancernej z Żagania, którzy bronią tytułu o podium. Powinni także walczyć przedstawiciele dwunastej Dywizji Zmechanizowanej ze Szczecina i szesnastej z Elbląga. Na razie faworyci wygrali po dwa spotkania. W czwartek wieczorem poznamy najlepsze cztery zespoły turnieju, a w piątek odbędą się decydujące starcia. Spotkanie o trzecie miejsce rozpocznie się o godzinie ósmej trzydzieści, wielki finał około dziewiątej czterdzieści pięć. Areną spotkań o medale Mistrzostw Wojska Polskiego w siatkówce są hale przy Czajkowskiego i Obornickiej. Decydujące mecze zostaną jednak rozegrane przy Czajkowskiego.